W końcu lepsze światło, więcej słońca. Dzisiaj jest słońce. A powiem wam, że nawet iPhone choruje, jak słońca nie ma, bo nagrania wychodzą mm, no takie nie moje. Sztuczne światło to, mm, to nie jest nic fajnego, jeśli chodzi o nagrywki, ale my ogólnie potrzebujemy dużo witaminy D, tak więc jak dzisiaj pojawiło się słońce, to po prostu ja. Każdy ma swój sposób na kotlety mielone. Mi ostatnio mama jeszcze zdradziła taki sekret, jak kiedyś wspominałam o tych kotletach z kota. Żeby wyszły wilgotne kotlety mielone, można dodać surowego, startego ziemniaczka i wtedy będą takie wilgotne. To jest tajny składnik babci Czesi. Tak więc ja dzisiaj starłam. Miejmy nadzieję, że wyjdą lepsze niż ostatnio. Mięso wieprzowe połączone z odrobiną mięsa z indyka. Mi dziś nie wyjdą, to spadajcie, więcej nie robię. Jeszcze sobie pieprzu, bo może być za mało. Mielone to są ostatnio uwielbiane przez moich dzieci kotlety. Tak więc zaraz zobaczymy, co z tego wyszło. Ja nie dodaję bułki tartej na zewnątrz, nie obsypuję, tylko po prostu delikatnie do środka. Tak lubimy.